Twój grudnik będzie uginać się pod kwiatami. Wystarczy użyć tych sekretnych nawozów, żeby roślina kwitła jak szalona. Grudnik jest również nazywany kaktusem bożonarodzeniowym. Wszystko dlatego, że kwitnie w trakcie zimy. Warto podczas podlewania odżywiać go naturalnymi nawozami. Wystarczy dodać jedną łyżkę do wody i podlać tym grudnika. Okazuje się, że łyżka fusów z kawy jest składnikiem, który obudzi go do kwitnienia. Aby przygotować nawóz, wsyp jedną łyżkę fusów do pół litra wody. Kawa ma lekko kwaśny odczyn pH, dlatego jest idealnym nawozem dla roślin kwasolubnych, takich jak grudnik. Dodatkowo fusy zawierają azot i inne odżywcze minerały. Mieszamy całość dokładnie i podlewamy nawozem roślinę. Zabieg powtarzamy raz na 2 tygodnie. Możesz również wykorzystać resztkę niedopitej kawy. Należy rozcieńczyć ją w proporcji 1 do 5. Takim prostym nawozem można podlać. Kolejny składnik do nawozu również znajdziesz w kuchni. Weź skórkę od banana. Dzięki niej grudnik obsypie się kwiatami. Nie wyrzucaj skórki po zjedzeniu banana. Jest ona niezwykle cenna podczas hodowania roślin. Potnij skórkę banana w kostkę i wsyp do miski. Następnie zalej wodą. Zawiera ona spore ilości potasu, fosforu, wapnia, kwasu krzemowego i siarki. Jest niezwykle odżywcza dla roślin. Dzięki takiej dawce minerałów kwitnienie będzie obfite, a kwiaty mocne. Pozostaw mieszankę na całą dobę. Po tym czasie odcedź ją przez sitko i podlej nią grudnika. Roślina będzie uginać się pod kwiatami. Rozkwitnie pełnią kolory, a jej kwiaty długo będą utrzymywać się na łodygach. Przepis na syrop do storczyków. Dzięki niemu odżywisz i nabłyszczysz liście orchidei. Wykonanie go trwa parę minut. Pielęgnując storczyki, często skupiamy się na kwiatach i zapominamy o liściach. Jeśli prawidłowo o nie zadbamy, roślina będzie bardziej mocniej i częściej kwitnąć. Do miseczki wsypujemy łyżkę cukru. Dodajemy sok z cytryny. Następnie dodajemy łyżeczkę miodu. Zalewamy ciepłą wodą. Mieszamy tak długo, aż miód i cukier się rozpuszczą. Tak przygotowana mikstura to storczykowy syrop. Nasączamy nim wacik i dokładnie przecieramy liście, usuwając w ten sposób kurz i zanieczyszczenia. Syrop odżywi liście, wspomoże ich budowę i regenerację. Będą pobierać więcej słońca, co wpłynie pozytywnie na wzrost rośliny. Ten przepis jest świetnym zamiennikiem chemicznych preparatów nabłyszczających, które można kupić w sklepach ogrodniczych.
Ten nawóz kosztuje 0 zł. Wystarczy podlewać nim storczyki, by wypuściły młode liście. Jest to bardzo kapryśna roślina i wiele osób ma problem z jej pielęgnowaniem. Jeśli chcesz, by pojawiły się młode liście, zadbaj o odpowiednie odżywienie storczyka. Do przygotowania tego nawozu potrzebujesz zaledwie jeden składnik. Wsyp do słoika ryż i zalej ciepłą wodą. Poczekaj parę godzin, aż woda zacznie mętnieć. Taka zawiesina jest bogata w krzem, żelazo, magnez, fosfor, cynk i potas, a także witaminy. Podlewaj nią storczyka, by odżywić jego korzenie i łodygi. Możesz wykorzystać również ostudzoną wodę po ugotowanym ryżu. Taki nawóz jest jak witaminowa bomba. Ma również działanie nawadniające. Powtarzaj zabieg raz na 2 lub 3 tygodnie. Szybko zauważysz, że roślina zacznie wypuszczać nowe pędy. Ryżowa woda zmienia kwasowość gleby i chroni przed chorobami. Można podlewać nią również inne doniczkowe. Wykonanie jej kosztuje praktycznie 0 zł, a efekty są powalające. Wystarczy jedna łyżeczka, żeby pobudzić storczyki do kwitnięcia. Roślina będzie uginać się pod kwiatami. Zapomnij o podlewaniu ich zwykłą kranówką. Ten domowy nawóz sprawdzi się o wiele lepiej. Storczyki są bardzo kapryśną rośliną. Stworzenie im odpowiednich warunków do kwitnienia jest bardzo wymagające. Okazuje się, że wystarczy jedna łyżeczka tego proszku wymieszana z wodą, by roślina rosła piękna i zdrowa. Storczyki podlewamy dopiero, gdy ich podłoże staje się suche. Przyjmuje się jednak, że roślina ta powinna dostawać porcje wody w odstępach czasu wynoszących kilka dni, jednak nie rzadziej niż raz na 2 tygodnie. Nie podlewaj ich tylko zwykłą wodą z kranu. Przygotuj domową mieszankę, która sprawi, że zacznie kwitnąć. Do miseczki wsyp łyżkę żelatyny. Następnie zalej ciepłą wodą i mieszaj do rozpuszczenia się proszku. Żelatyna jest bogata w azot. To właśnie dzięki niemu korzenie roślin są mocniejsze i szybciej się rozwijają. Ponadto regularne zasilanie nawozem azotowym sprawia, że roślina bujniej rośnie i częściej obsypuje się kwiatami. Gdy mieszanka stanie się przezroczysta, wlej ją do pół litra zimnej wody. Całość wymieszaj. Tak przygotowaną miksturą podlewaj storczyki. Rośliny odżywione azotem szybciej rozwijają nowe kwiaty. Dzięki nawożeniu będą też one dłużej cieszyć nasze oczy. Ten nawóz do podlewania jest tani, naturalny i skuteczny. Warto go stosować przynajmniej raz w miesiącu. Od kiedy znam ten przepis, moje storczyki kwitną jak szalone, a kwiaty utrzymują się na nich nawet przez 9 miesięcy. Wlewam to do wazonu, żeby bukiet długo wyglądał świeżo. Dostałaś piękne kwiaty na Dzień Matki i chciałabyś cieszyć się nimi dłużej? Pierwsze 2 dni trzymaj je w samej wodzie. Po tym czasie wymień wodę i wlej do niej miarkę płynu do płukania jamy ustnej. Taki płyn ma działanie bakteriobójcze. W wazonie mogą w wodzie rozwijać się bakterie i glony. Płyn skutecznie hamuje ich wzrost. Dzięki temu bukiet dłużej pozostaje świeży.
Ten nawóz kosztuje 0 zł. Wystarczy podlewać nim zamiokulkas, by wypuścił młode liście. Choć roślina ta jest prosta w utrzymaniu, to wypuszczanie młodych pędów nie jest częstym zjawiskiem. Jeśli chcesz, by pojawiły się młode liście, zadbaj o odpowiednie odżywienie zamiokulkasa. Do przygotowania tego nawozu potrzebujesz zaledwie jeden składnik. Wsyp do słoika ryż i zalej ciepłą wodą. Poczekaj parę godzin, aż woda zacznie mętnieć. Taka zawiesina jest bogata w krzem, żelazo, magnez, fosfor, cynk i potas, a także witaminy. Podlewaj nią zamiokulkasa, by odżywić jego korzenie i łodygi. Możesz wykorzystać również ostudzoną wodę po ugotowanym ryżu. Taki nawóz jest jak witaminowa bomba. Ma również działanie nawadniające. Powtarzaj zabieg raz na 2 tygodnie. Szybko zauważysz, że roślina zacznie wypuszczać nowe pędy. Ryżowa woda zmienia kwasowość gleby i chroni przed chorobami. Można podlewać nią również inne doniczkowe. Wykonanie jej kosztuje praktycznie 0 zł, a efekty są powalające. Wystarczy garść tych pestek, by zamiokulkas zaczął wypuszczać młode liście. Oto sprytny trik, który pokazał mi stary ogrodnik. Jego rośliny zawsze były bujne i zdrowe. Choć zamiokulkas nie jest rośliną wymagającą, to nowe liście nie pojawiają się w nim zbyt często. Żeby pobudzić roślinę, należy ją odżywić. Weź garść słonecznika. Możesz kupić go w prawie każdym supermarkecie. Następnie wrzuć do blendera i zmiel na drobny pył. Do miski wsyp ziemię do roślin doniczkowych. Dodaj do niej zmielone pestki słonecznika i wymieszaj. Zamiokulkas lubi żyzne podłoże. Pestki słonecznika pobudzają wzrost korzeni, odżywiają roślinę. Liście stają się po nich ciemniejsze i bardziej zielone. Zamiokulkas zaczyna wypuszczać nowe liście. Taką mieszankę dodaj podczas przesadzania rośliny do większej doniczki lub posyp górą część ziemi. Podlej obficie i gotowe. Wykonanie tego nawozu kosztuje grosze i trwa mniej niż 5 minut.